Przeszedłem na Linuxa. W pewnym sensie. Ja wiem, że ten filmik trafi głównie do tych, którzy już z Linuxa korzystają na co dzień i to właśnie dla Was kieruję ten wstęp. Ja wiem, że nie będziecie zadowoleni z pewnych rzeczy, które tutaj powiem i to, co dla mnie będzie nielogiczne, dla Was jako dla ludzi korzystających często z różnych dystrybucji Linuxa i będących zaznajomionych... zaznajomionymi? No nieistotne, z terminalem, dla Was będzie perfekcyjnie logiczne. Jednak właśnie ja chcę pokazać, jak ten system wygląda oczami laika, oczami osoby, która od dwudziestu jeden lat, bo od około dwa tysiące czwartego roku siedziała praktycznie bez przerwy na Windowsie, począwszy od Windowsa X P, kończywszy na Windowsie jedenaście z kilkoma bardzo krótkimi przerwami. Między innymi po to, żeby w dwa tysiące dwudziestym roku przetestować Linuxa, którego wtedy ani trochę nie ogarniałem, a sama społeczność wokół tego systemu, a w zasadzie różnych dystrybucji, nie była tak rozbudowana, jak ma to miejsce dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pytasz, dlaczego Linux? Po pierwsze, Windows mnie odpycha. Pomijając już takie rzeczy jak niekonsekwencje w designie, wymaganie restartu po każdej aktualizacji, ale to dosłownie praktycznie każdej, które często są nam wpychane na siłę, to irytowało mnie także wiele różnych innych rzeczy, takich jak na przykład zapychanie systemu i jego zwalnianie z czasem. No i najważniejsze, dochodzimy teraz do polityki Microsoftu. Mam tutaj na myśli sztuczne blokowanie instalacji Windows jedenaście. Ja wiem, że powiecie, że są różne nieoficjalne sposoby na to, żeby to obejść, ale tu nie chodzi o to, żeby kombinować i szukać nieoficjalnych sposobów. Chodzi o to, że oni po prostu nam blokują możliwość instalacji systemu na sprzętach, które spokojnie ten system mogłyby pociągnąć. I mam tu na myśli na przykład takie jak wykorzystanie modułu T P M dwa zero. Po drugie, macOS mnie odepchnął. Nie ma co ukrywać, że to jest całkowicie inny system od Windowsa, no bo taki jest fakt, korzysta się z niego inaczej, są różne skróty klawiszowe kompletnie inne od tego, co znajdziemy na Windowsie, ale i sam system no, działa inaczej. No, nie wiem, co tu mogę jeszcze dopowiedzieć więcej na ten temat. Ja miałem z macOSem taki problem, że nie rozumiałem i nie chciałem zrozumieć tego systemu. Otrzymałem sprzęt, za który zapłaciłem naprawdę wtedy sporo pieniędzy i czułem, że to nie było warte tych moich pieniędzy, że mógłbym mieć coś za te pieniądze lepszego i oparte nawet chociażby na tym Windowsie mógłbym wykorzystać lepiej. Sprzęt, za który zapłaciłem naprawdę grube dla mnie w tamtym okresie pieniądze. Trzecim powodem było dla mnie moje doświadczenie z ChromeOS, który do dnia dzisiejszego pozostaje moim ulubionym systemem, głównie przez genialny, ale naprawdę genialny tryb uśpienia. Mogłem zamknąć pokrywę laptopa, zostawić go na tydzień i wrócić sobie po tygodniu, a bateria spadłaby tam o dosłownie kilka malutkich procent. Wiadomo, że wynika to głównie z, z optymalizacji samego systemu, jak i z energooszczędnych układów, które się w samych tych Chromebookach, tych najtańszych oczywiście znajdują. Bo ja nie miałem jakiegoś Chromebooka tego high-endowego, jak na przykład robi, yy, czy zrobiło jakimś, jakiś rok temu, dwa lata temu, jak H P Elite Dragonfly, które tam naprawdę jest top end, ma naprawdę bardzo mocarną specyfikację napchaną. Jednak z ChromeOS jest też taki problem, że on jest naprawdę bardzo ograniczony. Jak kiedyś spotkaliście się z tym memem, że ChromeOS jest w zasadzie systemem dla osób, które nie chcą komputera, to ja w dużej mierze się z tym zgadzam. On jest kompletnie wypłukany ze wszystkiego, ma działać, ma mieć przeglądarkę i działać. To jest wszystko, na czym się ten system skupia. Dla mnie najważniejszym jego aspektem był właśnie tryb uśpienia. Nie wiem, dlaczego tak bardzo zwracam na to uwagę, ale jest to bardzo ważne kryterium przy wyboru systemu dla mnie. Teoretycznie Google w swoich Chromebookach oferuje już od jakiegoś czasu wsparcie terminala i, i przez to instalację programów chyba tam na Debiana. Nie wiem, ja się nie znam, tak jak wspomniałem na początku, nie chcę teraz gadać głupot, wiem, że można instalować pewne programy za pomocą e, właśnie terminala, który można wymusić w opcjach i jest to chyba w, do tej pory w fazie beta. Jednak nie oszukujmy się, to nie jest to, co natywne wsparcie programów dla najpopularniejszych dystrybucji takich jak Ubuntu i w ogóle systemów bazowanych na Ubuntu. Kolejnym aspektem była wysoka cena, paradoksalnie wysoka cena Chromebooków, bo o ile zgodzę się, że te najtańsze Chromebooki są, naprawdę oferują dobre value za niską cenę, gdzie można dostać fajnego Chromebooka za dwieście trzysta złotych, żeby przeglądać na nim internet, tak te lepsze Chromebooki bywają czasami droższe od Windowsowych odpowiedników i mam takie wrażenie, że po prostu płacimy tam za, za samą licencję na możliwość korzystania z ChromeOS. A to nie jest... Ja wiem, że laptop to całość, ale jeśli mam do wyboru mojego EliteBooka, którego pokazywałem w jednym z odcinków, mam nadzieję, że go widać, tak widać go, za tysiąc złotych z całkiem niezłą specyfikacją, a Chromebooka z ChromeOS, to chyba bym wolał kupić takiego EliteBooka i za pomocą BrunchFramework czy czegoś innego zainstalować sobie normalnego ChromeOS-a. Wiadomo, że wiązałoby się to z pewnymi problemami, ze wsparciem, ze sterownikami i tak dalej, no ale no trudno, zawsze mógłbym zainstalować Linuxa, jak się okazało. I teraz przechodzimy do jednego z najważniejszych punktów, czyli co mi się podobało w Linuxie.
Nie mam żadnych cyferek konkretnych na poparcie moich obserwacji, a jedynie personalne odczucia, ale kiedy zainstalowałem na tym EliteBooku konkretnym, którego przed chwilą pokazywałem, to miałem takie odczucie, że ElementaryOS, bo taki właśnie system wybrałem na start, działa tutaj nieporównywalnie, ale to nieporównywalnie lepiej od Windowsa. Kolejny temat to zarządzanie trybem uśpienia. Ja sobie zdaję sprawę, że może to nie być norma dla wszystkich dystrybucji Linuxowych, ale z mojego doświadczenia z ElementaryOS i aktualnie z Linux Mintem to po prostu te dwie dystrybucje radzą sobie w tym genialnie, a to jest dla mnie najważniejsze, bo ja tego sprzętu używam głównie do przeglądarki, ale nie wyłącznie. Lubię po prostu mieć możliwość go zapakować do plecaka, wyciągnąć go dwa trzy dni później i mieć możliwość kontynuowania tam, gdzie skończyłem. Na tym konkretnym laptopie, kiedy zamknąłem pokrywę, po prostu nie, nic nie klikałem, zamknąłem pokrywę, laptop przechodził w tryb uśpienia, bateria potrafiła w ciągu dwunastu godzin zejść około czterdzieści do sześćdziesięciu procent. On nie działał wtedy, był faktycznie uśpiony, bo kiedy otwierałem pokrywę, to on się po prostu wybudzał. I naprawdę bardzo miłe było moje zaskoczenie, kiedy no, przesiadłem się po prostu na ElementaryOS czy później na LinuxMint i te spadki były w okolicach dwóch do czterech, w porywach sześciu procent przez dwanaście godzin. Kolejnym ważnym aspektem jest możliwość personalizacji. I o ile na ElementaryOS czułem się w tym aspekcie naprawdę bardzo mocno ograniczony, czułem, że niewiele mogę tam zrobić, żeby ustawić to pod siebie, w zasadzie to nazwałbym ElementaryOS takim Chrome O S-em. Dobra, może odpuśćmy ten temat. I o ile na ElementaryOS czułem się bardzo mocno ograniczony w tym aspekcie, to tak już po przesiadce na LinuxMint yy, czułem, że mogę dostosować wszystko jak chcę pod siebie i to będzie działać i tak właśnie w tym momencie jest. Jak pewnie teraz widzicie na ekranie, mój Mint nie przypomina w żadnym aspekcie klasycznego wyglądu Minta. Bardziej wygląda jak macOS, z tym, że nie działa jak macOS, a bardziej jak Windows i to jest dla mnie coś pięknego. Kolejny podpunkt to zarządzanie aktualizacjami. Tak jak wspomniałem, na Windowsie każda aktualizacja, nawet najdrobniejsza, to się równał restart systemu. Cokolwiek byście nie zmienili w systemie, to po prostu wymagany był restart. Nie wiem, jak jest we wszystkich dystrybucjach Linuxa, ale na tych dwóch konkretnych, z których ja korzystałem, działa to świetnie. Wiadomo, że jak są tam jakieś głębsze poprawki, z tego co się dowiedziałem, są to jakieś zmiany w kernelu chyba, no, czy w samym jądrze Linuxa. Przepraszam za wszystkie błędy techniczne, natomiast yy, to wtedy jest wymagany ten restart. Natomiast przy drobniejszych aktualizacjach to się nie dzieje i naprawdę bardzo mi to odpowiada. No i na koniec najlepsze, czyli sama stabilność. Wiadomo, zdarzały się jakieś drobne problemy, czy to problemy z samym działaniem Bluetooth, czy też yy, inne mniejsze w ogóle problemy. Jednak tutaj pojawiło się słowo klucz, drobne, mniejsze. Czułem, że wszystkie problemy, jakie mi się pojawiają, to są jedynie drobne niedogodności. Natomiast na Windowsie wyglądało to tak, że wszystkie problemy były dla mnie ogromnie frustrujące. Nie wiem, czy to jest efekt po prostu tego, że patrzę na Windowsa i na Microsoft przez pryzmat giganta, który przez lata nie potrafi dopracować swojego systemu, operując wielkim budżetem. Czy było to spowodowane może samym tym, że jestem zafascynowany odkrywaniem czegoś nowego. Jednak naprawdę bardzo mi się podobało, jak zostało to rozwiązane na Linuxie wszystko i że ta stabilność była naprawdę, naprawdę przyzwoita. Na Windowsie po prostu musiałem się mierzyć z większymi problemami i znacznie częściej, a przynajmniej takie mam odczucia. Tutaj to były tak naprawdę drobne niedogodności, które naprawiał restart systemu, a jeśli ktoś potrafiłby ogarnąć terminal, to odpowiednia komenda w terminalu, żeby na przykład zrestartować funkcję Bluetooth. No i przechodzimy do działu, co mi się nie podobało i czuję, że tutaj mogę niestety zostać zjedzony, ale no niestety każdy system ma wady, Linux, a w zasadzie dystrybucje oparte na Linuxie nie są w tym aspekcie idealne, no bo nie istnieje taki system, jak już ustaliliśmy. Co mnie najbardziej irytowało, to poziom wejścia. Bardzo dużo się mówi o tym, że Linux jest po prostu coraz łatwiejszy dla użytkowników i mogę się zgodzić z tym aspektem, bo ja w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy po raz pierwszy zdecydowałem się przetestować Linuxa za namową kolegi, był to właśnie LinuxMint i wszystko było tam dużo bardziej skomplikowane, a przynajmniej takie były moje odczucia. Czułem, że bez terminalu po prostu ciężko jest używać tego systemu. Teraz bardzo dużo jest oferowane w trybie graficznym, jednak nie wszystko. Dalej najlepszym sposobem, aby ogarnąć wszystko, w zasadzie no wszystko, jest terminal, którego ja, bardzo przepraszam, ale nie mam ochoty się uczyć i nie chcę się uczyć. Ja wiem, że terminal to jest potężne narzędzie, jednak ja chcę systemu, który działa i nie chcę się uczyć czegoś, co mi się po- nie podoba, jakoś na dłuższą metę mi się nie przyda. Ja przepraszam wszystkich zapaleńców. Tak sobie tylko pomyślałem, bo bardzo dużo się mówi w internecie o tym, że Linux staje się coraz bardziej beginner friendly i pojawiło się w mojej głowie takie pytanie, skoro teraz ten system jest coraz bardziej beginner, friend, beginner friendly, to jak ciężko musiało być wcześniej? Nie wyobrażam sobie tego. Także podsumujmy, terminal nie jest dla każdego. Ja zdaję sobie sprawę, że To jest potężne narzędzie, które może pomóc we wszystkim i warto nauczyć się podstaw, ale ja nie chcę i musicie zrozumieć moją perspektywę. Wiem, że mogę zostać za to zjedzony, ale przepraszam, nie chcę. Dodatkowym aspektem, który sprawił, że nie chcę używać terminalu, jest A I, a w zasadzie Gemini, które totalnie zepsuło mój ElementaryOS. Nie wiem, co się wydarzyło, po prostu poprosiłem Gemini o pomoc w pewnym aspekcie, już nawet nie pamiętam dos- dokładnie w jakim, jednak idąc krok po kroku, Gemini doprowadziło do tego, że mój system się zawiesił, więc zamknął, wyłączyłem go przyciskiem, a po ponownym włączeniu ja miałem ustawione szyfrowanie dysku. Po wpisaniu hasła do dysku system nie przechodził do logowania do systemu, znaczy sam laptop, przepraszam, gubię się już w tym. Laptop nie przechodził do bootowania do systemu. Nie wiem, dlaczego tak było. Jednak po prostu wieszało się na tym. Po ośmiu chyba godzinach zabawy, szukania po sieci, próbowania różnych rzeczy, jedyne, do czego mi się udało doprowadzić, to do zbutowania systemu, tylko że jedynie w trybie tekstowym. System pokazał mi wtedy chyba setki, dosłownie setki błędów, nie dało się wymusić interfejsu graficznego żadną komendą i skończyło się na przeinstalowaniu systemu. Po prostu od tamtego momentu unikam terminala jak ognia, boję się go. I ja wiem, że pewnie nie jednej osobie zdarzyło się zepsucie systemu i jest to wpisane jakby w samo użytkowanie Linuxa. Jednak gdybym miał jakieś ważne projekty zapisane na dysku laptopa, nie miałbym żadnych kopii zapasowych, to byłbym załamany z tego powodu i dlatego nie chcę się dotykać do terminala. Kolejnym problemem jest brak dużej ilości programów i to jest fakt. Większość programów, no może nie większość, nie wiem czy większość, bardzo wiele programów nie działa na Linuxie. Nie, firmy zajmujące się tworzeniem tych programów nie mają odpowiednika na Linuxa. Przykładem chyba jest Adobe, które nie oferuje żadnych usług u siebie, od siebie na Linuxie. Wiadomo, że są różne zamienniki, często lepsze, często gorsze, jednak nie każdy chce używać tych zamienników. Dodatkowo programy, które już teoretycznie są, nie działają. A przynajmniej się zdarza, że nie działają, bo nie chcę teraz powiedzieć, że wszystkie programy nie działają. Przykładem tutaj niech będzie DaVinci Resolve, na którym ja montuję osobiście filmy i który ma problem z instalacją na dystrybucjach bazowanych na Ubuntu. Nie jest to problem nowy. Znalazłem masę artykułów w internecie na temat tego i jak to naprawić, jak obejść te problemy. Skoro jest to problem znany od miesięcy, to i na pewno DaVinci Resolve, czy samo DaVinci, tak, to jest chyba firma DaVinci. DaVinci musi sobie zdawać sprawę z tego, jak to wygląda i że występuje problem, tylko że użytkownicy Linuxa nie są dla nich priorytetem i wiadomo, no jest to logiczne z perspektywy biznesowej, ale jest to nieprzyjemne dla samych użytkowników. Istnieją alternatywy jak K D N Live, jednak no K D N Live sam w sobie jest dobrym programem, używam go coraz, uczę się go, jest naprawdę fajny, ale nie każdy program da się łatwo zastąpić i na przykład ja nie wyobrażam sobie zastąpić GIMPem Photoshopa, a Photoshop na Linuxie nie jest dostępny i mi to przeszkadza. To wracając jeszcze na chwilę do problemów, które się dzieją. Oczywiście użytkownicy dostarczają informacji, jak naprawić problemy związane z instalacją DaVinci Resolve na dystrybucjach bazujących na Ubuntu, jednak to wymaga pewnej znajomości systemu, której ja nie mam. Ja testuję Linuxa chyba od dwóch, albo od niecałych dwóch miesięcy. Nie znam się, nie chcę się zagłębiać za bardzo. Boję się, że znowu popsuję system, więc się do tego nie dotykam. Po prostu staram się szukać zamienników i znalazłem w postaci K D N Live. Jednak nie każdy chce korzystać z tych zamienników i, i to jest fakt. I nie można do tego nikogo zmuszać, no bo po co? W podsumowaniu chciałbym zaznaczyć, że po dziale, co mi się nie podoba, mogliście odnieść wrażenie, jakbym był niezadowolony z samego systemu bazującego na jądrze Linuxa. Jednak jest to kompletna nieprawda. Wszystkie problemy, z którymi się mierzyłem, nie są spowodowane tym, że sam system jest zły, a przez to, że społeczność Linuxa jest mała, a w zasadzie mniejsza niż innych systemów operacyjnych, przez to nie są priorytetem dla dużych korporacji, które robią programy yy, na które robią programy na Linuxa, przez to jest mniejsza ilość ludzi, którzy zajmują się rozwojem Linuxa i to się wszystko tak napędza, wiecie, jest mała ilość użytkowników, robi się takie, yy, nikt tego, za dużo tego nie wspiera, bla, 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 dzieje się tego dużo. Wiadomo, że są pewne inicjatywy i Linux ciągle rośnie, ale myślę, że jeszcze zajmie to trochę czasu, zanim dojdziemy do tego poziomu, którego ja bym oczekiwał po systemie. Dodatkowo, na podstawie mojej wiedzy o systemach, która, zaznaczam jeszcze raz, nie jest duża, jest raczej bym powiedział niska, chciałbym powiedzieć, że uważam za technicznie, mówię tylko o technicznym aspekcie, Linuxa za najlepszy system operacyjny. I to wszystko sprawia, że dla mnie zostanie przy Linuxie, bo tak, zostaję przy Linuxie, to nie tylko ciekawostka, ale obecnie to jest mój główny system operacyjny. Z tyłu za mną możecie zobaczyć mój komputer, na którym jest zainstalowany Windows, tylko że ja komputera praktycznie nie używam. No, dla mnie Wszystko rozwiązuję na tym sprzęcie. Mam tu scenariusz, mam tu laptopa. Wszystko to jest, to jest dla mnie moje, moje złotko, moje centrum wszechświata. Tu robię wszystko i tutaj jest zainstalowany LinuxMint. Wiadomo, nie, pozby-, nie pozbędę się Windowsa całkowicie, bo po prostu zbyt wielu rzeczy, których ja bym oczekiwał, nie ma, a konkretnie programów. I uczę się Kdenlive, ale nie zastąpił mi w pełni DaVinci Resolve, tak samo jak GIMP, GIMP nie zastąpi mi yy, w pełni Photoshopa i muszę mieć po prostu taki bufor bezpieczeństwa, żebym sobie mógł zrobić rzeczy, których nie mogę zrobić na Linuxie. To jest sprzęt, który uruchamiam bardzo rzadko, to jest sprzęt, którego, to jest sprzęt, którego używam na co dzień i to mnie interesuje. Tu jest Linux, nie mam tu żadnego innego systemu, nie pot-, systemu, nie potrzebuję żadnego innego systemu tutaj. Także tak, nie zamierzam udawać, że pozbyłem się Windowsa całkowicie i wam polecam, jeśli ktoś po tym materiale zdecyduje się na przetestowanie Linuxa, bo im będzie nas więcej, tym będzie ten system działał lepiej, to jeśli się zdecydujecie na Linuxa, to ja odradzam wam całkowicie zrezygnowanie z, Windows, z Windowsa. Polecam wam zainstalowanie systemu w dual boocie, czyli Linux plus Windows, danie jakiejś niewielkiej ilości miejsca na system i w razie, kiedy coś na Linuxie was sfrustruje albo nie będziecie umieli czegoś zrobić, to wtedy będziecie sobie, jeśli nie będziecie chcieli tego uczyć, to będziecie sobie mogli przejść na Windowsa, zrobić to i wrócić do korzystania z Linuxa. Jest to na pewno dużo lepsze rozwiązanie niż nie spróbować, prawda? Ja wiem, że dla ludzi bardziej zaawansowanych technicznie w Linuxa ten materiał może być tragiczny, jednak ja zaznaczyłem od początku i chcę to zaznaczyć ponownie, to jest materiał okiem laika, który wchodzi w ten świat i jest nim bardzo zaciekawiony. Podoba mi się i chcę zobaczyć, w którym to kierunku dalej pójdzie. Wiem, że pominąłem masę ważnych aspektów, takich jak bezpieczeństwo samego systemu, bo sam Linux uchodzi za system jeden z najbezpieczniejszych chyba na rynku, jednak nie uważam, że moja wiedza o tym systemie daje mi jakiekolwiek prawo do wypowiadania się na ten temat i zostawię to ludziom dużo bardziej zaawansowanym. Dziękuję za obejrzenie.